Dzisiaj ostatni dzień w Peru. Wiecie w ogóle, na czym polega nasz problem? Nie wiem, gdzie zostawiłem tego laptopa wczoraj. No co, nie zobaczymy jakichś dzikich owoców i nikt nam nie zaproponuje narkotyków. Renata chce iść na targ z pamiątkami. Sami się pakujemy w problemy.
Amo a todos los polacos, amo a todo Colombia.
<laughs> I nagle patrzę, piłka do golfa skacze. Z Limy prosto dla Państwa rzekł Witold. Vlog podróżniczy najwyższej jakości. No się Maryjce, witamy następnego dnia. Podano do stołu omlet z warzywami ze smażonym bananem i jajka gotowane z bananem, chyba też gotowanym, i mrówką na żywo.
Gotowanym bananem.
Sok z papai, kawa sypana i sałatka owocowa. Zastanawialiśmy się, czy nie odwiedzić tutaj jakiejś takiej społeczności, która żyje w dżungli, ale to nic specjalnie dzikiego, więc lecimy do miasta. Piranie można oglądać. Jest komplet. Węże, pająki i piranie. Przesiadka. Fajny lodzik za jeden siedemdziesiąt. Bagaże zostawione we wczorajszym hotelu. Idziemy zwiedzać. Plus zobaczyć, co tam z laptopem. A kamerkę wyciągnąłem, bo fajne kwiatki na palmie. Fajne zielsko, nie ma co. Muszę się trochę przyczaić i pokazać wam kafejkę internetową na zewnątrz. Fajnie, co? Ale sztos. Fajna budowla kolonialna, to nie? Bardzo fajna. Wiecie w ogóle, na czym polega nasz problem? Na tym, że nie wiem, gdzie zostawiłem tego laptopa wczoraj. To pani miała napisać na WhatsAppie, ale nie napisała, a ja se adresu nie wziąłem. Także teraz chodzę mniej więcej po tym osiedlu, dystrykcie, gdzie to było. I tak robimy takiego wężyka, tam gdzie nam się wydaje, że wygląda podobnie. Znajdziemy go w końcu, mamy cały dzień. O, tutaj można sobie kupić bilet na samolot. Tutaj pan ma jajka w motocarro. Jak to się nie rozwali? Powiedzcie wy mi.
Można ukraść te jajka.
Renata już myśli o tym, jak ukraść. To już jest pierwszy krok do zostania rezydentem. Plac dwudziestego ósmego lipca. Bardzo ciężko powiedzieć, kochani, co autor miał na myśli. Nie tylko tej tablicy informacyjnej, ale wielu różnych innych rzeczy. Na przykład położenia tej tablicy informacyjnej.
Wielkich karmników dla gołębi tam o. W sumie nie za bardzo wykończonej przestrzeni publicznej tutaj. Wszystkich śmieci. Jeszcze na końcu odgrodzenia taśmami tamtej części placu. Ale jest taki plac. Komputer podobno naprawiony. Problem był z ładowarką. Odwieziemy się do hostelu, żeby go zrzucić za całe cztery sole i potem wracamy do zwiedzania. Podjęliśmy próbę wejścia na Market Belém, którego początek widać za nami z tej strony, ale wali tak strasznie, że jedno z nas nie wytrzymało bardziej niż drugie. Także chyba nie dzisiaj. No co, nie zobaczymy jakichś dzikich owoców i nikt nam nie zaproponuje narkotyków. Taka będzie różnica. Uwielbiam to ich pogrupowanie tematyczne. Llaves to po hiszpańsku klucze. Tutaj wszyscy panowie na tych stanowiskach dorabiają klucze. Od tego pana kupiłem sobie loda, bo widziałem, że robi je z owocu, który się nazywa aguaje, który nie mam pojęcia czym jest. Smakuje średnio, no bo nieznany, ale już dojem. Dwa sole, taka przyjemna. Co powiecie na artykuły świąteczne w trzydziestu stopniach i przy wilgotności dziewięćdziesiąt dziewięć procent? To się nazywa zwycięstwo kultury europejskiej, co? Żeby komuś, kto mieszka w lesie tropikalnym, wciskać sztuczne iglaki pod choinkę. A nie, nie można wchodzić z jedzeniem, no to trudno. Lody z aguaje wleciały, to jeszcze soczek od innej pani. Tak o. Muszę przyznać, że smakuje trochę tak, jakby było z kwaśnym mlekiem. A pani mówi, że tu jest tylko lód i cukier. Także na pewno trzeba by się było przyzwyczaić. Wasze zdrowie. Cappuccino, soczek z camu camu, już drugi, ale wiedziałem, że tutaj mi podadzą gęstszy niż ten wczoraj w hostelu, gdzie rozwadniali mocno. I truskaweczka.
Tutaj ludzie jedzą bardzo dużo mięsa. W sensie jestem pod wrażeniem.
Nawet nie można było poprosić samych frytek. I tequeños z serkiem. I kawa tak zwana przeszła. Kawa pasado. Dzisiaj jest dokładnie dwudziesty pierwszy dzień naszego pobytu w Peru. Kompletujemy trzy tygodnie. Zanim jutro oczywiście cały ten pobyt zakończymy, dlatego trzeba intensywnie próbować wszystko, czego jeszcze nie było. To jest sok zmieszany ze wszystkim, czyli jak mniemam z papają, ananasem, mango i truskawką. Tak, bardzo fajny. I dogrywka naszych wegetariańskich serowych tequeños. Próbujemy zabić trzy i pół godziny, które nam zostały przed wylotem. W tej chwili już dwie godziny, które nam zostały do pojechania na lotnisko. Także sobie tutaj siedzimy. Może zaraz przejdziemy do drugiej knajpy. Ciężko się chodzi w takim upale, ale też nie za bardzo jest tutaj co robić. A oglądanie węży w klatkach, piranii w akwariach nie za bardzo nas jakoś szczególnie jara. Ani chodzenie po marketach, na których śmierdzi do pożygu. Smacznego. Renata znalazła sobie sposób na spędzanie czasu, taki jak parę innych koleżanek. Jesteście taki śmieszne, że to się w głowie nie mieści.
Renata chce iść na targ z pamiątkami. Sami się pakujemy w problemy. pięć sekund jeszcze nikt do nas nie podbiegł.
Pakujemy w problemy.
Niesamowite. Ja myślę, że zaczną podbiegać, bo tu jednak nie ma za dużo innych turystów. Nie wiem, co lepsze, targ z pamiątkami, czy urbanistyka i architektura. Właśnie, ja oczywiście nie odróżniam jednego od drugiego, ale urbanistyka nie tak źle, bo te ulice to takie szachowniczki. Natomiast architektura to już takie bardziej dwa na dziesięć. Czego mamy tutaj najlepszy przykład. To jest budynek przy samym Plaza de Armas. Renata opuszcza market zrobionym ręcznie czymś za całe dwadzieścia soli. Jeszcze jedną rzecz wam chciałem pokazać. Tu jest Plaza de Armas, a tu jest Hilton, czy też raczej Double Tree by Hilton. Jak chodziłem lotniskiem dwa dni temu, to od razu wszyscy pytali taksówkarze, czy ja do Hiltona. Oczywiście, spójrzcie na mnie. Gdzie indziej ja mógłbym spać niż nie w Hiltonie. Dobra, jak pojedziemy teraz na lotnisko autobusikiem, bo autobusiku jeszcze nie odhaczyliśmy, to będziemy jakieś dwie godziny przed odlotem. W sam raz. Tutaj macie zakład bukmacherski. Jeden z potwornie wielu w tym mieście i w tym kraju. Niestety taka specyfika kraju, gdzie dorobić się sensownie nie za bardzo jest wiele sposobów, powiedzmy, bo oczywiście się da, ale najczęściej ludzie o nich po prostu nie wiedzą. A robiąc cokolwiek, najzwyczajniej w świecie nie ma się wybitnego życia. To jest jeden z wielu zakładów. Ja wam większości z nich nie pokazuję, dlatego że zazwyczaj stoją w nich ochroniarze. Są też kasyna, w których już w ogóle stoją ochroniarze, więc tam bym wam na pewno niczego nie był w stanie pokazać. Patrzcie, jaki fajny. Sterta ziemniaków, na której sobie leżą ludzie. To się nazywa zaufanie systemowe, co? I jeszcze był dostawczak z Inka Colą otwarty z jednej strony. To mi się też strasznie podobało.
Amo a todos los polacos, amo a todo Polonia.
<laughs> Straszni jajcarze ci Peruwiańczycy. Autobus miejski, nie miejski, ludzie wchodzą sprzedawać rzeczy. O, pan akurat pasażer, ale pani sprzedawczyni. Następny pan z wodą i z churrosami. Tym razem ktoś kupił. Tutaj też sklep z wodą do autobusu. Pan dwa rzędy za mną kupił. Trochę średnio, bo to jest dzień szkoły. Dzieci powinny być w szkole. Pani obiera aguachę na sok. Widzicie, jacy przyjaźni ludzie.
Widzę, że im dalej od centrum, tym mniejszy syf. Przynajmniej tak to wygląda w przypadku tego placu. Po lewej nawet widać pana sprzątającego. Wiecie, te takie specjalne autobusy bez szyb do zwiedzania miasta, nie? No to właśnie takim się przed chwilą przejechaliśmy. I im dalej od centrum, im bliżej lotniska, tym ciekawiej. Ostatni kawałeczek musimy podejść. W sumie jechaliśmy długo, więc trochę czasu zostało zabite w bardzo produktywny sposób. Wylot za dwie godziny trzy minuty. Renata, kolejny dobrze spędzony dzień. Tak trzeba żyć.
Polecam ten autobusik.
Tak.
Najlepszy.
Polecam tego youtubera, subskrybujcie, kurwa. Jestem bardzo kreatywny, zamówiłem sobie jedzenie, które znalazłem tam, o, tu je teraz mam. Oraz soczek z ananasa, a jeszcze za chwilę lemoniada i cappuccino. A tak, moi kochani, wygląda kawa i ciastko. A nawet dwie kawy i ciastko. Założę się, że większość z was stęskniła się już za kawami na tym kanale. Słuchajcie, kolejna wariacja w wyniku kontroli bezpieczeństwa. Mówiąc wariacja, mam na myśli oczywiście wariat. Nie to, że kontrolerzy bezpieczeństwa to wariaci, proszę mi tego nie zarzucać. Moja woda znowu przeszła, ale tym razem musiałem zdjąć zegarek. Jestem wśród swoich, patrzcie! Wszyscy robią sobie zdjęcia na płycie lotniska. I nikt nikogo nie opierdala. To jest mój kraj. Subskrybujcie. Słuchajcie, nie wchodzimy teraz, bo tu ludzie sobie robią zdjęcia. Fajna mgiełka. Jak się wsiada do samolotu w klimacie tropikalnym, to tak wygląda klimatyzacja. Pierwszy raz widzę coś takiego. Już kołujemy, słuchajcie, a ludzie jeszcze stoją. To jest mój lot numer dwieście siedemdziesiąt osiem, nie licząc dwóch widokowych i jednego helikopterem.
Sua atenção, por favor.
Uuu, portugalski wprowadzają. Tak jak mówiłem, Iquitos to wyspa, wprawdzie nie na morzu, ale w dżungli. I widać dokładnie, gdzie zaczyna się dżungla. To morze, którego nie da się pokonać inaczej niż samolotem albo łodzią. No siema, znacie już moją tradycję bukowania luksusowych hoteli w ostatni dzień podróży. No więc dzisiaj od niej odstąpiłem. Jesteśmy u kogoś na chacie, za ścianą jest ktoś inny, za drugą ścianą jest gospodyni, ale za to płacimy cztery dychy na łeb. Jutro będziemy mieli dobry widok, to już mi musicie uwierzyć na słowo. Na razie też jest ładny, ale kamera tego nie odda.
A my idziemy coś zeżreć, bo jest piątek wieczór i jutro o tej porze już nas tu nie będzie. Także idziemy korzystać. Dawaj, Renata, wyjdź korzystać. Jesteśmy w chińskiej knajpie za rogiem z oceną trzy dziewięć na Google i niezbyt solidnym obłożeniem, ale chyba nie ma nic bliżej, co byśmy mogli znaleźć. W sumie całkiem spoko wyszło, nie spodziewaliśmy się za dużo. Takie danie osiemnaście soli, dwie dychy. No siema miśki, pozdrówki z Limy. Dzisiaj ostatni dzień w Peru. W zasadzie to czwarty tydzień podróżowania rozpoczęliśmy, bo to jest dwudziesty drugi dzień, dwudziesty pierwszy był wczoraj, ale na tym już stanie, na trzech tygodniach i jednym dniu, dlatego że dzisiaj o dwudziestej mamy lot powrotny. Spaliśmy w strasznie fajnym miejscu, w pokoju u kogoś na chacie. Płaciliśmy za to, to na bookingu było, ale płaciliśmy za to całe dziesięć euro czy też dolarów za osobę. Mieliśmy super widok, było czyściutko jak zawsze, Peru i czystość to synonimy oczywiście. Potem weszliśmy na śniadanko do włoskiej kafejki, która nie miała z Włochami za dużo wspólnego, ale i tak była spoko. I teraz o godzinie niespełna dziesiątej przesiadujemy na placu Tupaca Amaru. Będziemy tak sobie zabijać czas. Jesteśmy dzisiaj w innej dzielnicy od tej, w której byliśmy na początku naszego pobytu. Dzielnica nazywa się Magdalena del Mar. Nie widziałem jej ani w zestawieniu dobrych dzielnic w Limie, ani w zestawieniu złych dzielnic, takich, które należy unikać. Ale sądząc po przestrzeni publicznej, tutaj to raczej jest dobra dzielnica. I tak sobie będziemy chodzić od skrzyżowania do skrzyżowania, od kawusi do kawusi i zastanawiać się nad tym, jakie to niesamowite, że pierwszego dnia można przylecieć do Limy i bać się tego, jak będzie wyglądał przejazd z lotniska do hotelu, a ostatniego dnia można wbić jak do siebie po prostu. Ja lubię mówić o tym, że jakieś miasto czy jakiś kraj został odczarowany, że w mojej głowie nie jest już e, czymś, czego się boję, czy czymś poza moją strefą komfortu. Drugi raz mogę tutaj przylecieć i wiedzieć dokładnie, jak się zachowywać i czego się spodziewać.
Tak, ja tylko chciałam powiedzieć, że bardzo lubię, jak Witek organizuje takie wycieczki, bo on zawsze organizuje do stolicy państw najpierw.
Keep going, keep going.
I właśnie to można porównywać do reszty regionów e, państwa i bardzo fajnie to się wszystko skleja, bo jednak uważam, ja osobiście, że stolica państwa może bardzo dużo wskazywać na to, jak m- mogą żyć ludzie w danym państwie.
Czyli w skrócie jestem zajebisty i fajnie jest zaczynać od stolicy, kończyć na stolicy i porównywać styl życia ludzi w stolicy i w prowincji. Teraz wejdziemy na targ przy Plaza Magdalena, więc nie wiem, ile będę machał kamerą, bo nie lubię takich miejsc. Tu od pani kupiliśmy sobie przed chwilą soczek pomarańczowy, a tutaj taka eska na podłodze.
Zastanawiałem się długo, o co chodzi, dopóki nie zacząłem widzieć takich esek też na ścianach budynków pooznaczanych z podpisem strefa bezpieczna w razie trzęsienia ziemi. Także tutaj prawdopodobnie jest bezpiecznie. Raczej w środku na targu nie ma w ogóle bezpiecznych miejsc. Trzeba wiedzieć. Ja nie miałem nic słodkiego, więc wziąłem sobie churroska od pani. Wprawdzie wyszliśmy z targu, ale targ nie wyszedł z nas, z tego co widzę. Kolejne już stoisko, które tutaj widzimy z jajkami przepiórczymi. A żebym się, powiem wam, skusił. Jeszcze w życiu nie byłem w tak ekstremalnej toalecie. Fenomenalne. No, mamy za sobą kolejną radosną wizytę w kafejce. Teraz pójdziemy do następnej, tylko tym razem wegańskiej, bo tam nic się nie dało zjeść, nawet bez mięsa, że już o wegańskim nie wspomnę. Czeka nas w związku z tym przynajmniej półtora godzinny spacer. Zalety są takie, że fajna gadka się zakręciła z kelnerem i kupiliśmy ziarna kawy, bez których Renata nie chciała tego kraju opuszczać. O, zobacz. Kolejna włoska restauracja. Ciekawe, ile ma wspólnego z Włochami, też pewnie nie za dużo. W sumie z tej okazji mogę wspomnieć o bardzo ciekawej, hola, typowym przebiegu konwersacji z ludźmi, z którymi e, jakąś tam nawijkę prowadzimy. Otóż często pytają nas oni, jak tam peruwiańskie jedzenie. Dlatego, że peruwiańska kuchnia jest jedną z bardziej prominentnych tutaj w regionie. No i my, że tak powiem, jako wegetarianie mamy swój własny zbiór doświadczeń, który raczej nie pokrywa się ze zbiorem doświadczeń osób jedzących mięso. Dlatego, że tu jest po prostu czasami ciężko coś znaleźć, a nawet jeżeli nie jest ciężko, to musisz prosić albo szukać. Opowiadamy o tym, że mają dobre owoce, co się zgadza, o tym, że mają dobre wegetariańskie ceviche, co też się zgadza, aczkolwiek dla wielu z nich jest to obcy koncept. I opowiadamy też o tym, że te dania wegetariańskie, które są, to są faktycznie spoko. Mamy już taki typowy przebieg konwersacji. A jak tam jedzenie? No, po pierwsze to jesteśmy wegetarianami, co trochę ogranicza nasz wybór. Czasami oznacza konieczność szukania, ale owoce macie spoko, to, to jest wszystko prawda, tak? Soczki macie w ogóle bajeczne i taniusieńkie w porównaniu z polskimi. No i potem właśnie opowiadamy o tym, że w wegetariańskich restauracjach są wegetariańskie odpowiedniki peruwiańskich dań. I to już zależy, na jakiego trafisz kucharza, zawsze to jest coś innego, ale zazwyczaj są bardzo super. No i te nieliczne dania wegetariańskie, jak na przykład zupa z quinoy, No to, że tak powiem, też bardzo fajnie. Natomiast mięsożercy prawdopodobnie będą tutaj mieli jeszcze lepszy zbiór doświadczeń. Ceviche, bardzo fajny sposób przyrządzania ryby. Jak widzieliście, próbowałem, mogę potwierdzić, że spoko. Dobra, jeszcze godzina dwadzieścia do restauracji wegetariańskiej, do której zmierzamy. Ja jestem witkarianinem. Witkarianin oznacza, że jest to kuchnia co do zasady wegetariańska, z dopuszczaniem wyjątków w postaci ryby, nawet poprzez stymulowanie popytu i z dopuszczaniem wyjątków w postaci jedzenia mięsa, jeżeli po kimś kończę, albo jeżeli jest ultra specjalna okazja, z odchyleniami w stronę weganizmu, które są w sumie bardziej liczne niż rybne i mięsne wyjątki. Także no. Tak to jest, witkarianizm to się nazywa. Byliśmy w ambasadzie świata zachodniego. Fajne samochody, co? W końcu ktoś mi zaserwował sojową latę, ale była tak słodka, że aż ciężko wytrzymać. Dobra, mój budżet na kawy pomału się kończy. I teraz już prosto do wegańskiej knajpy. Cięcie palm, szanowni. Przy klubie golfowym, który jest tu, o, to zajmuje ogromną powierzchnię. Słuchajcie, idziemy sobie elegancko tam blisko płota i nagle patrzę, piłka do golfa skacze. I wpadła tutaj, przywaliła komuś w samochód i spadła na środek ulicy. No to podniosłem. Ale to ciekawe, że tamte siatki nie pomagają. No w sumie płot jest niski, tak? Aż tutaj trochę strach chodzić teraz. Pytanie, czy ja bym tutaj chciał dobry samochód parkować. To też powinny być siatki. Skoro tak było raz, to tak pewnie będzie więcej razy. Mieliśmy zielone, nie przechodziłem, ale mi smutno. Wykorzystałem ten czas, żeby wam pokazać, jak wygląda piłka do golfa. No nie chciałbym dostać tym czymś w łeb. Dobra, ja tej piłeczki nie potrzebuję, to ją wrzucę z powrotem. Może nikt nie dostanie w łeb. Jest szansa, że nikt nie dostał w łeb. <laughs> Dla mnie kolejny pomysł na wegańskie ceviche, a dla Renatki na meksykańskie tacosy. Ja miałem do picia jakieś takie fajne połączenie lukumy z czekoladą, a Renatka lemoniadę słodzoną syropem z agawy. Ledwo schowałem kamerę i już przyszedł mój burgerek z grzybków portobello i Renatki bowl z rzeczami. Jezu, jakie to wszystko piękne. Coś wspaniałego. Lecimy.
Sok z pomarańczy i woda. Ja zdecydowanie bym szła po sok pomarańczowy. Opłaca się nawet cenowo.
A tak, moi kochani, wygląda ciastko z czekolady i banana. Założę się, że nie wiedzieliście.
A tak wygląda espresso. Tego to już na pewno nie wiedzieliście. Podoba mi się to, jak zawsze nam podają na odwrót, bo każdy by pomyślał, że ciasteczko będzie dla kobiety, a espresso dla mężczyzny. I zawsze dostajemy na odwrót najpierw. Udało nam się wydać czterdzieści dwa euro, po dwadzieścia jeden na osobę. Nieprawdopodobne. No dobra, najedzeni po brzegi. Przed lotem trzeba zgłodnieć. Na szczęście do lotu jeszcze całe pięć godzin. Pójdziemy w miejsce, gdzie na pewno zdążymy zgłodnieć. Na targ indiańskich wyrobów, czy też lokalnych, mówiąc poprawniej. Tutaj macie taką przykładową eskę, jak tą, co wam pokazywałem na ziemi przed targu w Magdalena del Mar. A tutaj motyw przewodni. Coś takiego widziałem też na targu pamiątek w Iquitos. Miejscówka, żeby sobie tak posiedzieć. Zgaduję, że to jest tak, że kobieta kupuje, a facet przeczekuje. Przyszliśmy na ten najbardziej popularny targ pamiątek w Limie. Są inni turyści w liczbach niewygórowanych. Sprzedawcy się witają, ale nie rzucają. Dobre miejsce, żeby zrobić sobie zakupy. O, tutaj znowu strefa bezpieczna od wstrząsu. Dałem pani dwa sole i tak patrzyłem, czy zdecydować się na tą Inka Colę, czy na tą Coca-Colę bez cukru. Jedno i drugie. No i wziąłem w końcu to na pożegnanie. Piłem to tutaj raz, pierwszy dzień. Wypiję to tutaj drugi raz dzisiaj. A to jest tak potwornie. cztery godziny dwadzieścia pięć minut do odlotu. Renatka odpala mode zakupowy. Teraz już można, bo nie będziemy tego targać ze sobą. Wróciłem do mieszkania na bookingu po walizki i chciałem wam pokazać, jaki jest piękny balkon z widokiem. Ale niestety chyba był przed chwilą otwarty tylko dlatego, że ktoś oglądał mieszkanie w tym apartamencie. A teraz jest znowu zamknięty. Także nie pokażę wam. Z Limy prosto dla Państwa rzekł Witold. Vlog podróżniczy najwyższej jakości. No, to to by było na tyle. Jesteśmy trzy godziny przed odlotem, pieprzeni emeryci. Lot będzie nocny, nic ciekawego wam nie pokażemy. Na razie mordeczki. Jeszcze tylko odrobina naszego tradycyjnego, lokalnego alkoholizmu.